Zobaczcie, już mam wyjęty ten projektor biksenonowy. Biksenon, czyli pełni dwie funkcje. Bi, czyli dwa, tak, jest monoksenon, monoled i jest bi, czyli pełni dwie funkcje. Światła krótkie, to wiadomo, a po włączeniu długich on ma tutaj taką ruchomą przesłonę sterowaną elektromagnesem. Ta przesłona opada, przewraca się i strumień światła mamy dużo wyższy, dzięki temu mamy efekt długiego światła. Po włączeniu krótkiego ta przesłona z powrotem wraca do punktu startowego i to jest do, czy zerowego. Tu mamy światło e, krótkie, długie, krótkie, długie, prawda? Teraz zobaczcie, dlaczego ta linia światła była zakłamana, nie szło tej lampy wyregulować i bardzo słabo świeciła, ponieważ lustro tej soczewki jest bardzo wypalone. Jest czarne, jest szare, matowe, a powinna być powłoka lustrzana. Powinniśmy się w tym przejrzeć i wtedy wiemy, że odbija światło. W tym momencie to światło nie jest odbite albo nie jest odbite w sposób prawidłowy. To, to, to za chwileczkę dokładne pomiary zrobimy, ile tych luksów, i jaka ta moc tego światła jest, jaka linia. I za chwileczkę Wam pokażę, jak powinno wyglądać takie lustro. Kolejny kroczek dalej, cały czas jesteśmy przy tym Mercedesie i przy, teraz jesteśmy przy lustrze so, soczewki. To, o czym mówiłem, ta jest wypalona. Widzicie, to nie jest brudne, żeby to przetrzeć, wyczyścić, umyć, to po prostu ta cieniutka warstwa aluminium, którą, która jest napylona na to lustro, która tworzy powłokę lustrzaną, jest zniszczona. Fizyka. Ciepło ucieka do góry, czyli idzie wyżej niż zimne powietrze. Gorąca żarówka, temperatura z tej gorącej żarówki idzie do góry i zawsze nad żarówką jest najbardziej to lustro zniszczone. Paradoksalnie przypomnę, że tutaj od dołu jest przesłona, więc wszystko, co wydobywa się z lampy, wydobywa się poprzez odbicie tą górną częścią, bo to, co jest odbite dołem, tak i tak jest zasłonięte, prawda? Czyli nawet małe zniszczenie, jakieś małe wypalenie tej powłoki na górze powoduje znaczny uszczerbek światła na drodze. Tak powinno wyglądać takie lustro Nowe czy zregenerowane. Tutaj mamy takie lustro po metalizacji próżniowej. To jest taki proces, dzięki któremu nakładamy cieniutką warstwę aluminium. Oczywiście ten element trzeba odpowiednio przygotować i to chyba najwięcej czasu zajmuje. A samo napylenie można zrobić w ciągu dwóch trzech godzin przy zrobieniu nawet dużej próżni. Napylamy i ten element już jest gotowy do użycia. Co ważne, to nie jest malowane, to jest aluminium, to jest metal, jest na, napylony w komorze próżniowej cieniutka warstwa aluminium. A dlaczego? Ponieważ aluminium odbija bardzo dużo światła. Chrom dużo mniej na przykład. Dlatego musimy e, napylić konkretnie aluminium. Nie mówiąc o farbach, bo widziałem, że ktoś maluje. Uwierzcie mi, jest znacząca różnica, jeżeli chodzi o odbicie światła aluminium, a zupełnie innym materiałem.